Siemano widzowie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś znowu Content Warning. Pograłem sobie trochę przed nagraniem znowu na modach i kupiłem se <laughs> czapkę grzyba. <clears throat> Zobaczyłem sobie dzisiaj rano, że czapka grzyba jest za... ile tam było? O, latarka jakaś. Za chyba tysiąc coś. To mówię, muszę sobie nazbierać. No i sobie nazbierałem poza nagraniem i kupiłem. Spróbujemy może tym razem coś kupić. Widziałem. To się gdzieś buguje i to tam za mapy wylatuje. Widziałem ten karton lecący. Chcę to wziąć na pierwszy slot. O, zwykła fabryka. Moja ulubiona latarka. <coughs> Jeśli widzowie chcecie, to możecie napisać w komentarzu, czy chcecie jutro odcinek ze Squad Busters. Bo powiem wam tyle. Testowałem se i bardzo fajna gierka. Taki zamiennik do Brawl Stars tak naprawdę według mnie. Więc jeśli chcecie zobaczyć tego film, no to piszcie w komentarzach. To będę wiedział, że chcecie zobaczyć Squad Busters na moim kanale. Strasznie pusto znowu. W ogóle nie wiem, czy ja wziąłem jakiś ten taki cel na te M C. Jeśli jest ktoś, kto ma tą grę i chciałby być ze mną na filmie, to nie ma problemu. Patrzcie to. Jaki creepy pies. Wo, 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 wo. Ja chciałem to na wkurzyć. O, ten grzyb, widać go strasznie. A ja uciekam. Ale coś się dzieje z grą. Chcę dźgnąć chyba. Ała. Czy ty? A to mikser. Sobie teraz przypomniałem, że ja w ogóle mogę bić potwory.
O, dobrze dostał. Run. Pan Perino, pan Perino. No chyba krzywdy nawet nie robi. Popatrzcie. On mnie sobie złapie i mnie puszcza. To jest najbardziej przyjazny potwór w tej grze. On po prostu łapie, przytula i do widzenia. Ucho mnie kurna swędzi. Co ja robię? Ja przepraszam za zacinki, ale tak zazwyczaj jak mam mody. Bo to tak naprawdę działa, że jak pobieram powiedzmy sobie dwa mody, to jeszcze muszę pobrać mody powiązane z nimi, żeby te mody w ogóle działały, nie? To zaraz powiedzmy dwóch mam sześć, tylko one po prostu robią to, że te dwa działają. Tak to trochę działa. No i widzę, że tyle tlenu straciłem, że zaraz będę umierał. No, no, no i patrzcie. Ona po prostu trzyma. A nie, dobra, jednak bije, ale to po czasie. To takie coś to mi nic nie zmieni. O nie, widzowie, on mnie trzyma. A, a, ała, bije mnie, bije mnie, widzowie, on mnie bije. Serio? To tyle? To tyle, co potrafisz? Najsłabszy potwór w grze. Bo ja zawsze czytam komentarze. A, czytasz komentarze? Dobrze wiedzieć. Tylko gdzie on jest? Nagram sobie coś, nie wiem. Widzę ciemność. Dobra, to sobie poczekam, aż coś się zrespi. Jestem. I gadał ktoś mną. Patrzcie, patrzcie to. Widzowie, kończy mi się tlen, kończy mi się tlen. dwa procent tlenu mam. Nie, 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 nie. Widzowie, mam przewalone, mam jeden procent tlenu, patrzcie to.
Mam pomysł. Widzowie. Biegnę. Patrzcie. Ueee. To jest specjalnie. Specjalnie to zrobiłem, bo zauważyłem, że te wyświetlenia są jak ktoś ginie. A kamera jest na powietrzu, więc na luzie ją powinienem znaleźć. Chciałem wam powiedzieć, że przez wstęp, czy jakieś takie zbytnie pokazywanie twarzy na tym filmie, czy coś, obniża wyświetlenia. Tak jakbym teraz tak robił, teraz sobie nagrywał, o, idę do opuszczonego miejsca, wo, wo, wo. Tam jest kamera. Nawet nie opłaca się nagrywać tego, że kamerę znalazłem. Bo przez to potem mniejsze wyświetlenia są. Tak mi się wydaje, no a jestem na dziewięćdziesiąt procent pewien, że tak to działa. Patrzcie, jakie lasery są niebezpieczne. Szukamy potworka. W sumie mogłem odnieść tą kamerę. To tak zrobimy. Podniosę kamerę i tu wrócę. Już mam połowę tlenu. Jest, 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 to jest ten ognisty, to jest ten ognisty. Patrzcie, patrzcie to, patrzcie to. Ja, proszę nie. Gra nie laguj. Nie w takim momencie, proszę. Patrzcie, co się dzieje. Po prostu zrobię kółko. Nie, tędy nie. Tędy nie. No co, ty tu jesteś? Zrobię kółko i po prostu wyjdę do góry. Bo mi się nie opłaca tlenu marnować na jednego potworka. Bo raz miałem tak, że sobie grałem tak na luziku. Sobie właśnie grałem na luziku. Normalnie sobie chodziłem. Szedłem sobie normalnie. Ko- A to. Dam się mu zaatakować, to wyświetlenia będą. Tlenu mam. Ile ślimak. Ała, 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 ała. Bałem się miękko. Ała, umieram, widzowie, umieram. Tlenu niewiele. Widzowie, No jak se grałem na luźko, to nic się nie respiło, same ślimaki i tak dalej. Minęło powiedzmy dziesięć minut, bo sobie siedziałem na statku. Nagle zaczął się respić, respić takie potwory. To ja chcę to wziąć na pierwszy slot. Takie potwory, których jeszcze nie widziałem w tej grze. Na przykład kula, która wciąga wszystko do siebie, a potem taranuje. O, właśnie o tej kuli mówię. Właśnie o tej kuli mówię, widzowie. Ona idzie do mnie, nie? W ogóle latarkę straciłem, teraz ogarnąłem. No. Ej, ona mnie pali! Umieram, widzowie. Umieram. Umieram, palę się! Gaz na mnie wypuściła kula jakaś. Patrzcie to. Wow, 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 wow. Ja w ogóle dalej próbuję zrobić coś, żeby lepiej mnie było słychać na tych nagraniach. To nie działa. Nic na razie nie działa. Ani nie. No chyba krzywdy nawet nie robi. Zobaczcie. Zobaczcie. Proszę się. A nie, dobra, jednak bije. A to po czasie. O nie, widzowie, on mnie trzyma. A, a, ała, bije mnie, bije mnie, sobie, on mnie bije. Serio? To tyle? To tyle, co potrafisz? Nagram sobie coś, nie wiem. Widzę cię. Patrzcie, patrzcie to. Widzowie, czym się tlen? Czym się tlen? dwa procent tlenu mam. Widzowie, mam przewolę, mam jeden procent tlenu. Patrzcie to. Widzowie. Biegnę. Będzie trzynaście tysięcy. Dobra, prawie jest ok. Teraz to drugie nagranie, gdzie... Czy więcej się działo? No ciężko powiedzieć. Na pewno... Na pewno nie wiem co. Patrzcie, jakie lasery. Sobie wezmę sobie więcej laserów. Kor i kolejna kor. Ten ognisty, ten ognisty. Patrzcie, patrzcie to, patrzcie to. No nie wiem.
Dałem pieniądze. No i patrzcie, jakie dobre wyświetlenia. Trzeba nagrywać, jak się umiera. To jest taktyka. Tam za... Trzeba nagrywać, jak się umiera. Będzie szesnaście tysięcy?
Coś wolno idzie. Ej, w ogóle kamera nie broken.
Jest.
Widzowie, patrzcie, gadam sobie do was, pokażę wam mój ogródek jeszcze raz.
O, to teraz będzie luzik wbić te dziesięć koła na tym jednym nagraniu.
Wiem, który to już. I teraz, te, teraz.
Bardzo dobre nagranie. Na pewno to zrobimy w następnym dniu, o ile nie umrę. dziewięć tysięcy wyświetleń, to musi się udać, to nie jest tak dużo. Nie mogę na pewno dednąć. Dobra. Trzeba się skupić. To może być pierwszy raz, kiedy przebiję czterdzieści tysięcy wyświetleń. Snail, snail. I czaszka. Nie, widzowie, nie bije. Ała, ała, widzowie, ała, ała. Umieram, umieram, dosłownie. Uciekłem mu, uciekłem mu. Jakby są otwarte, coś tu musi stać chyba. No, coś tu jest. A to ty. Patrz, jaki robak. On jest creepy. No cześć. Nie. Goni mnie, goni mnie. Dobra, chyba będę wracał. Bobo i lasery. Coś za mną idzie. O nie, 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 to nie tędy. Widzowie! Mam przewalone, to do mnie idzie, a za mną jest ślepy zaułek. O, ominąłem, ominąłem go, ominąłem go. Ale przy tym potworze gra zacina.
To ja już się stąd zawijam. Pewnie coś jeszcze będzie koło statku, więc... Do widzenia, ja stąd się wynoszę. Widzowie, ja uciekam. Coś jeszcze mną tu gada. O nie, to ślimak. Gro, nie zacinaj. To zaraz przyjdę. Nie, nie przyjdziesz. Coś u góry gadało. Coś gadało na dole i u góry. Ale nic tu nie ma. Dobra, to sobie chwilę poczekamy. Widzowie, zaszłam tu jeszcze raz. Wy... Dobra, widzowie, jednak stąd uciekam, tu jest zbyt niebezpiecznie. O, nie, tędy nie. Tędy tak, nie kłam. Jezu, co się z grą dzieje? Gra się mi psuje, halo. Proszę. Ile możemy wtedy potworów spotkaliśmy? Z pięć? No, może nawet więcej. To musi się udać. Tylko dziesięć tysięcy wyświetleń. To nie jest przecież tak dużo. Dalej nie rozumiem, czemu gra tak zacina. Patrzcie to, widzowie. To co jeszcze tutaj? Snail, snail. Nagra. A to ty. Mało wyświetleń, mało wyświetleń. Patrz jaki robak.
Jest creep. Goni mnie, goni mnie.
Już prawie połowa.
Widzowie, mam przewalone, to do mnie idzie, a za mną ślepy zaułek.
Już połowa. Może się udać. To powinno się udać. Trzy tysiące jeszcze.
Widzowie, ja uciekam. Coś jeszcze mną tu gada. O nie, to ślimak. Tak, tak.
Dwa tysiące.
Tam coś może jest. Ale to chyba po prostu świat. Widzowie, ja stąd jeszcze raz.
Jest. Uda się. Uda się. W końcu. Tyle czasu grania w tą grę się opłaciło.
Widzowie, stąd uciekam. Niebezpiecznie.
O, nie, tędy nie.
Tędy tak, nie kłam. Jezu, co się z grą dzieje? Gra się mi psuje.
Jest super. Będzie jedenaście? Nie, jedenaście nie, ale zrobiliśmy to. I zaczynamy nowy ten. W ogóle jak fajna liczba moich pieniędzy. Dobra widzowie, to tyle na ten odcinek. Dzie- dziękuję wam za oglądanie.